Cześć! Dzisiaj bawimy się dalej słówkami. Pokażę Wam, co zrobić z listą słówek, którą stworzyliśmy w poprzedniej części. E, tutaj w opisie pokażę Wam, o jaki filmik chodzi. Jak już będziecie mieć taką listę gotową, zapraszam do dalszej części filmu. Pokażę Wam, co możecie z nią zrobić. Oto jest nasza lista słówek. Tak wygląda moja lista słówek. Wasza lista pewnie będzie wyglądać troszkę inaczej. Teraz taką podstawową rzeczą, którą możecie z nią zrobić, to po prostu wydrukować. Możecie wydrukować sobie tylko słówka i e, tłumaczenia. Tak naprawdę możemy sobie to skopiować i wkleić. No tu nam się troszeczkę rozjechała ta tabelka. Ale taki, taką tabelkę możecie sobie wkleić do drugiego Worda, jeżeli umiecie się posługiwać Wordem. Zakładam, że tak, bo tutaj akurat w tych rzeczach, które będę Wam tutaj pokazywać, Word lub jakikolwiek edytor tekstu jest podstawą. Ewentualnie możecie próbować też w Excelu zrobić takie rzeczy, ale ja to będę robiła w Wordzie i tabelka jest tutaj istotna, ponieważ później będziemy robić dużo kopiuj wklej i ten format nam bardzo pomoże, żeby stworzyć fiszki, bo właśnie o tym chciałam z Wami dzisiaj porozmawiać i pokazać Wam, jak robić fiszki. Um, oczywiście takie fiszki, jest to bardzo banalna rzecz. Myślę, że wiele osób uczy się w ten sposób. Jest to um, powiedzmy najprostsza rzecz, jaką możecie zrobić. Jest to taka bardzo metoda zero-jedynkowa, więc mamy po prostu słówko i tłumaczenie. Możecie wydrukować sobie na przykład taką tabelkę, później złożyć ją na pół i samemu siebie sprawdzać. Możecie oczywiście wydrukować też całą taką tabelkę i sobie powiedzmy zakrywać pewne części, żeby się samemu przetestować. To, co możecie zrobić również, jeżeli preferujecie takie klasyczne fiszki, to po prostu sobie powiększyć. No tutaj ja pokazuję takie może już podstawy wordowe, ale możecie sobie to, no to mi to może nie za bardzo wychodzi, stworzyć sobie taką tabelkę, gdzie mamy kwadraciki, czy tam jakieś prostokąciki, tak? I wtedy powiększamy sobie te słowa, drukujemy, składamy na pół i z jednej strony mamy słówko po angielsku, z drugiej strony mamy słówko po polsku i w ten sposób sobie robimy fiszki. Więc to jest jeden sposób, żeby stworzyć fiszki, po prostu drukując sobie, zmieniając format i drukując. Myślę, że to jest taka prosta rzecz, że nie muszę tutaj więcej tłumaczyć.
Drugą rzeczą, jaką możecie zrobić, to stworzyć fiszki w aplikacji Quizlet. To jest aplikacja bezpłatna i ona działa na komputerze, ale również na telefonie i to jest właśnie bardzo fajny patent, bo jeżeli lubicie uczyć się w telefonie, przez telefon, korzystać z aplikacji w różnych sytuacjach, gdzie tak naprawdę telefon mamy pod ręką i możemy w każdej chwili wyciągnąć go i pouczyć się słówek. Jest to naprawdę fajna aplikacja, ja polecam ją moim klientom i często tworzę właśnie też dla nich fiszki, albo oni sami tworzą sobie te fiszki, żeby się uczyć. Zaraz Wam pokażę, o co dokładnie mi chodzi. Jak sobie wejdziecie na stronę, aplikacja wygląda w ten sposób. Po prostu sobie wpisujemy Quizlet. Wiem, że tutaj też jest wersja płatna, ale wersja bezpłatna jest dla Was absolutnie wystarczająca. Musicie sobie tutaj założyć konto, ja już jestem zalogowana. I teraz Wam pokażę, w jak bardzo prosty sposób stworzyć fiszki. Ważne, żeby mieć te słówka właśnie w Wordzie, w jakiejś tabelce gdzieś spisane. Więc jeżeli się uczycie, dobrze sobie zrobić to właśnie w Wordzie, a nie na kartce papieru, bo wtedy macie więcej możliwości, co możecie z tym zrobić. Ja sobie tutaj kliknęłam, może cofnę jeszcze raz, chcę stworzyć nowy zestaw fiszek. Zamiast wpisywać tutaj, bo możecie to też ręcznie po prostu wpisać, klikam sobie importuj i tutaj nam wyskakuje takie okienko zaimportuj dane, więc tutaj możemy skopiować nasze słówka. Możecie to tutaj też ręcznie wpisać. Ja pokażę Wam, w jaki sposób ja to robię, czyli mamy sobie tą tabelkę, kopiujemy sobie, kopiujemy sobie dwie pierwsze kolumny. Tutaj istotne jest, aby nie było żadnych dodatkowych linijek. Ja to już sobie przetestowałam, bo jak tutaj będzie gdzieś wciśnięte Enter, to on będzie to liczył jako dodatkową pozycję, więc ja sobie daję kopiuj, tutaj daję wklej. Zauważcie, że wkleiły nam się słówka. Jest tutaj odstęp między słówkiem angielskim a tłumaczeniem. Tutaj poniżej, jak sobie zobaczycie, jest definicja, w jaki sposób oddzielamy te słówka od siebie, tłumaczenie od słówka. Tutaj akurat za pomocą tabulatora. Jak sobie popatrzymy poniżej, co nam się zaimportuje, jest to dokładnie to, o co nam chodzi, czyli pojęcie plus definicja. Tutaj mamy akurat nasze tłumaczenie. I tak naprawdę już, już jest to wszystko, co chcemy zrobić. Mi się to wcześniej rozjechało, więc tutaj po prostu musiałam sobie mm, Poprawić, możecie tabulatorem sobie zrobić odstęp. Teraz widzę, mi się to zaimportowało idealnie. Możecie używać też przecinka lub innych między pojęciem a definicją. Między fiszkami może być, możecie po prostu ciąg tekstu. No ale to powiedzmy, możecie już sami sobie tutaj eksperymentować. Ja sobie kliknę importuj. Tutaj musimy sobie nadać tytuł po prostu. No ja to nazwę obojętnie jak jakieś fiszki. Wy sobie możecie nadać taki tytuł, żebyście wiedzieli, o co chodzi. No i mamy nasze pojęcia. To, co tutaj też możecie zrobić, to dodać obraz do tego. I tak naprawdę możecie tutaj dużo innych rzeczy zrobić, żeby troszeczkę usprawnić tą naukę, więc mamy obrazy. Ja bardzo często też polecam, żeby uczyć się obrazami, bo nasz mózg myśli obrazami, a nie słowami i czasami bardziej coś zapamiętacie niż tylko wpisując samo pojęcie. Ja klikam sobie stwórz i powstały nam fiszki, które wyglądają w ten sposób. Myślę, że można sobie je tutaj jakoś odwrócić, żeby one się nam wyświetlały jako najpierw polskie słówko, a później angielskie. Coś mi tutaj nie do końca działa. W każdym bądź razie mamy nasze fiszki i teraz y, możecie sobie tutaj troszkę się tym pobawić. Na przykład dopasowania, gotowy do gry. No i teraz widzicie, że w taki sposób to wygląda. Przestraszony, afraid, join, dołączyć, perform, występować, oferować, offer i tak dalej, effective. No i taram, taram. Zagraj jeszcze raz. Więc um, to jest Quizlet. Jeżeli lubicie takie aplikacje, to jak najbardziej polecam. Bardzo łatwo można zrobić ten zestaw fiszek bez e, ręcznego wklikiwania wszystkiego, jeżeli już macie gotowe, gotową taką e, listę słówek. Drugą rzeczą, którą możecie zrobić, pokażę Wam jeszcze jedną aplikację, z której ja bardzo często korzystam. Ona nie ma aplikacji na telefon, jest to tylko strona internetowa, ale możecie jej używać zarówno na komputerze, jak i na telefonie. To jest właśnie strona Wordwall, ona wygląda w ten sposób. Ja tutaj mam wersję płatną, więc mam nieograniczoną ilość czy możliwość tworzenia tych ćwiczeń. Wy, jeżeli będziecie chcieli korzystać z wersji bezpłatnej, nie pamiętam, ile tam y, tych ćwiczeń można stworzyć, ale można je usuwać i wtedy można tworzyć następne. Więc teraz pokażę Wam, ja mam to akurat po angielsku. Tutaj są różne ćwiczenia, które można sobie stworzyć. Myślę, że to jest strona może bardziej dla nauczycieli, ale tak naprawdę możecie sami siebie uczyć, bo ja ten, ten filmik i ten materiał tworzę po to, żeby Wam pokazać, jak możecie sobie sami pomóc i sami się uczyć, jakie macie możliwości. Więc weźmiemy sobie flashcards, czyli fiszki. No i teraz tutaj mamy możliwość jednostronnych, dwustronnych. My chcemy dwustronne. I zauważcie, mamy tutaj tabelkę. I tutaj musimy sobie wpisywać właśnie nasze słówko, tłumaczenie, słówko, tłumaczenie. I teraz znowu możemy to zrobić w bardzo prosty sposób, jeżeli już mamy naszą tabelkę. Czyli robimy kopiuj te dwie pierwsze kolumny. Wskakujemy sobie do pierwszej linijki, dajemy wklej i wklejają nam się wszystkie nasze słówka, które chcemy. Tutaj znowu ważne jest, żeby tu nie było żadnych enterów, żadnych dodatkowych linijek, bo nam się to rozwali. Czyli tutaj ja wcześniej tak robiłam, to mi tutaj brakowało, po prostu te pojęcia przeskoczyły dalej. I ja tutaj mam tych słówek sześć, ale możecie ich, no tutaj jest maksymalnie sto, więc możecie stworzyć sobie listę z naprawdę dużą ilością słówek, nie trzeba tego wklikiwać, tylko wpisujemy sobie tu, tutaj sobie robimy fiszki, dajemy, że gotowe i mamy nasze fiszki. Tutaj mamy akurat, zaczynamy od wersji angielskiej, ale jak sobie edytujemy, możemy swap columns, czyli możemy sobie je zamienić. I w takiej sytuacji zaczynamy od słówko polskie, możemy sami siebie sprawdzić. Ja naprawdę bardzo często tego używam i myślę, że naprawdę fajne. E, możemy obrócić, tak? Czyli sprawdzamy siebie, jak to było przestraszony, ok, afraid i tak dalej. Występować, perform. E, przypominamy sobie nasze słówka. Tutaj poniżej widzicie, że możemy mieć tak naprawdę różny ten layout, różne, mm, różne efekty graficzne, tak?
Teraz tutaj z boku mamy możliwość zmienić nasze ćwiczenie, żeby mieć inne zadanie. I tutaj możemy sobie robić różne testy. I teraz na przykład mamy coś takiego. Mamy afraid. Ok, tu musimy sobie połączyć. Offer, effective, perform. Więc po prostu się bawimy. Moje dzieci bardzo lubią się tym bawić, jak mają się uczyć angielskiego. Submit answers. Oczywiście możemy, możecie mieć wersję po polsku, ja mam po angielsku, więc yy, są różne możliwości. Można sobie melodyjkę jeszcze włączyć. Co tutaj mamy? Mamy krzyżówkę, więc możemy sobie stworzyć krzyżówkę. W jaki sposób to działa? Ja z tego akurat rzadko korzystam, no ale tutaj testujemy sami siebie, już musimy, że tak powiem, odtworzyć. Nie, nie ma dopasowywania. Effective. Czyli testujemy. Bardzo fajny test na pisownię, prawda? Czy sprawdzić um, przestraszony. Afraid. No i rozwiązujemy sobie krzyżówkę. Nie będę tu jej może dalej rozwiązywać. Jeżeli macie wersję bezpłatną, to macie też ograniczoną ilość tych ćwiczeń, ale na przykład, o, no jak lubicie grać w takie śmieszne gry, to tutaj też można coś takiego zrobić. Zbijanie balonów. Moje dzieci w to lubią grać znowu. Czyli o co tutaj chodzi, że sobie będą tu leciały balony i musimy tak zestrzelić tego balona, żeby on, no mi się nie udało akurat. Musi być słówko, które oznacza to, tak? Więc to jest troszeczkę takie sprawnościowe. To idzie troszeczkę chyba w innym, no nie taka prędkość, jak ja bym chciała. No. Tu jest jakiś samolot. Tu są gry, tak? Game show, quiz, to znowu też coś tam musimy wybrać, żeby się przetestować. No i mamy pytania. I oczywiście nam tutaj gdzieś odlicza czas, przestraszony, afraid, tadam, tadam i zdobywamy punkty. No i pięknie. No więc jeżeli coś takiego Was cieszy, żeby zdobywać jakieś punkty, no to Powiedzmy, że wybiorę występować. Dobra, wybiorę złą odpowiedź i co wtedy? O, jest zła odpowiedź. I nam podpowiada, jaka ta właściwa odpowiedź powinna być. Podejrzewam, że później on wrzuci to słówko jeszcze raz, żeby sobie je utrwalić. No, join mamy prawidłowo. No i pięknie. Więc tu są takie możliwości. Oprócz tego możemy sobie wydrukować i to jest coś, z czego ja bardzo często korzystam, bo możemy sobie tutaj download, czyli pobieramy sobie P D F-a. Tu nam akurat może nie wyświetli całego, ale tu są dokładnie właśnie nasze fiszki. Zamiast tworzyć sobie to w Wordzie, to możemy po prostu wydrukować, tu jakieś options są. Dobra, options mnie nie interesują. Ja zawsze po prostu drukuję sobie coś takiego i często robię to, jeżeli mam z kimś zajęcia na żywo. Dołączanie fiszek, tak? Coś do czegoś. Albo właśnie ym, pokazuję mu słówka po polsku, ym, on musi powiedzieć po angielsku. Albo pokazuję mu słówko po polsku, musi ułożyć jakieś zdanie od razu z tym słówkiem, tak? Albo słówka po angielsku i układamy zdanie, albo układamy historyjkę z tych słówek angielskich, więc naprawdę tutaj y, ogranicza Was tylko Wasza wyobraźnia. Ja sobie tutaj kliknęłam pobierz i to, co tutaj widzimy, to się nam pobrało i to sobie drukujemy, wycinamy i mamy gotowe fiszki tak naprawdę. Tutaj jeszcze są inne możliwości, możemy sobie wydrukować taką krzyżówkę właśnie. Więc jak lubicie krzyżówki, myślę, że super sprawa. Word search, czyli musimy teraz odnaleźć w tym nasze słówka. Znowu możemy to wydrukować sobie. Jeżeli jesteś nauczycielem czy uczysz angielskiego, to to jest super narzędzie, które daje dużo możliwości. To można po prostu dawać uczniom, żeby oni się bawili. I tych słówek tutaj może być naprawdę bardzo dużo. I tutaj musimy gdzieś wyszukać te nasze słówka. No ja w tym momencie akurat tu nie widzę, gdzie coś mogłoby być. Nie będę się teraz... O, performance tutaj widzę, że jest. Mamy anagram, więc tutaj możemy sobie poćwiczyć pisownię. Anagram można robi, robić również tutaj, jedna z, jeden z, jedno z ćwiczeń jest takie samo. Czyli musimy poukładać te literki we właściwej kolejności. Przypominamy sobie pisownię tych słówek. Możecie sobie to wydrukować jak najbardziej, tak? E, co my tutaj mamy jeszcze? Drawing frame.
Tego używam, jak chcę, żeby ktoś mi na przykład ułożył jakieś zdanie z danym słowem. Tutaj mamy po, po polsku, ale możemy wrzucić słówka po angielsku, żeby znowu ktoś stworzył nam zdanie. No tutaj chyba więcej możliwości match up, czyli łączenie, tak? Offer, znowu możemy sobie połączyć, więc jak lubicie drukować coś, potrzebujecie to wydrukować, czy nawet, nie wiem, jesteś rodzicem, który chce poćwiczyć coś z dziećmi, jakieś słówka, to jest naprawdę super sprawa. Chociaż dzieci chyba bardziej lubią ekran. Co może nie zawsze jest takie zdrowe, ale y, wtedy więcej tych rzeczy tutaj można zrobić. Także to jest Wordwall. A może sobie wrócimy do naszych fiszek, y, który naprawdę jest super. Nawet ja często, częściej z tego używ- korzystam niż z Quizleta, bo daje mi dużo więcej możliwości właśnie, jeżeli chodzi o różne ćwiczenia. Tyle chciałam Wam pokazać w tym filmiku. Pokazałam Wam trzy sposoby robienia fiszek z naszej listy słówek, którą wcześniej stworzyliśmy w części pierwszej. Czyli klasyczne fiszki, które możemy sobie wydrukować z Worda, fiszki na Quizlecie oraz fiszki w aplikacji Wordwall. Mam nadzieję, że zainspiruje Wam Was to i pokażę, ile można tutaj rzeczy zrobić, żeby po prostu pouczyć się słówek. W kolejnym filmiku chciałabym Wam pokazać trochę więcej, bo uczenie się tylko słówko tłumaczenie to jednak jest za mało, więc to jest taka podstawa. Natomiast możecie sobie sami tworzyć jeszcze inne ćwiczenia, sprawdzać, żeby siebie sprawdzić. Co dokładnie, to zapraszam już do kolejnego filmiku. Dzięki, cześć.